Witajcie kochani, patrzcie, przychodzę dzisiaj do Was z książeczką Stanisława Lema, Podróż siódma. Jest to opowieść graficzna od wydawnictwa literackiego. I słuchajcie, akurat zdążyłam ją przeczytać i zrecenzować, myślę, że się akurat zdążę przesłać 23, gdyż właśnie dzisiaj ta książeczka ma swoją premierę. I słuchajcie, co mogę o niej powiedzieć? No to, że do samego końca książki się tutaj tak strasznie uśmiałam, aż po prostu po pewnym momencie miałam oczy dosłownie czerwone. <laughs> No strasznie, ona jest tak mega zabawna, że naprawdę ja nie sądziłam, że w ogóle czytając komiks można się uśmiać, można przejść takie historie, takie zabawne sytuacje, że no będziecie czytać, będziecie czytać dalej, dalej, dalej i po prostu w pewnym momencie no nie wytrzymacie. No ja tu tak parskałam śmiechem, potem tak się chichrałam, oni mi się pytali, o co chodzi, a ja nie mogłam, no po prostu nie mogłam nic powiedzieć, tylko śmiałam się tutaj dalej, no. Do tego w ogóle zobaczcie, te rysunki są naprawdę tak obłędnie dobre, bo przedstawiają każdą sytuację, jaka się tutaj toczyła, ale właśnie w takiej zamglonej jakby postaci, tak, że resztę możecie sobie po prostu domyśleć sami. I tak, pozycja przedstawia losy, poczekajcie, jak on miał na imię, Tichego i jego wyprawy w kosmos. Wszystko tutaj miało oczywiście pójść gładko, jednak nagle coś się popsuło. Bohater oczywiście sam chce to wszystko naprawić, ale okazuje się, że no, jedna para rąk tutaj w zupełności nie wystarczy. Zrozpaczony poddaje się, no i po prostu zasypia. W tym momencie nawiedza go pewien mężczyzna. I on oczywiście jest przekonany, że to jest wytwór jego wyobraźni i całkowicie go ignoruje, chociaż on stara się mu po prostu pomóc. No ale tak, wkraczając w kolejne pętle czasowe, bohater zamiast skupić się na naprawie statku, wciąż kłócił się z różnymi osobnikami, których niespodziewanie zaczęło tutaj przybywać. Tutaj mam taki cytat dla Was. Człowieku, ja jestem środowy, a ty jesteś wtorkowy. Co się natomiast tyczy rakiety, to przypuszczam, że ona jest, tak by rzec, łaciata. To znaczy miejscami jest w niej wtorek, miejscami środa. Gdzieniegdzie może nawet jest trochę czwartku. <laughs> Słuchajcie, no, postać początkowo nie potrafi się w ogóle w tym wszystkim połapać. Otumaniony niemożliwością zrozumienia sytuacji, no wciąż sobie napawał tylko biedy. Wciąż wchodzi w jakieś problemy. Powiem Wam, że ja chyba sama bym tego wszystkiego tutaj nie ogarnęła, gdyby właśnie nie fakt, że jeden z bohaterów nam tutaj wszystko tłumaczył. Mamy tutaj taki no, totalny miszmasz, aczkolwiek wytłumaczalny, no i w mega zabawnej postaci. Co ciekawe, ja nigdy niczego nie czytałam od Stanisława Lema, a tu widzę, że naprawdę warto by było wszystko nadrobić. Co dziwniejsze, sam autor pisał swoje książki nie po kolei. Jedna tu z pozycji na przykład wcześniej napisał numer 22, zanim napisał powiedzmy numer mniejszy, akurat tu, Podróż siódmą. Także powiem Wam, że naprawdę myślę, że ta postać jest w ogóle, postać jako autor jest warta tutaj poznania, no bo jeżeli on każdą książkę w postaci komiksu, no komiks został przełożony, tak? Ale jeżeli każda książka jego wygląda tak zabawnie, no to ja po prostu chciałabym to wszystko poznać, no. I tak, co tu mamy jeszcze?
A wszelakie zagadnięcia odnośnie lektury macie tam wyjaśnione na samym początku komiksu i przeczytacie tam na końcu również kilka słów od ilustratora, który się tym komiksem zajmował. I tak, książka jest duża, jak widzicie. Kartki są sztywniejsze. Moja córeczka oczywiście już się o tym przekonana, bo chciała mi wyrwać, bo jak oczywiście mama trzyma, to ona jest ciekawa co. Nie dało jej się, także jeden plus, że możemy ciągnąć, a nic się z tą kartką nie stanie. Oprawa, jak widzimy, sztywna, twarda. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Tutaj każda historia zabawi i dużego, i małego. Naprawdę, to jest tak mega podróż siódma jest tak mega interesująca i w ogóle wiecie co? Tam autor pisze coś takiego, że jeżeli on opowiadał swoje historie, to po prostu ludzie mu w nie nie wierzyli. I kiedy opowiadał prawdę, nie wierzyli mu. Kiedy oni opowiadali jakiekolwiek zmyślane, twierdzili, że to jest prawda. Więc nam zadał na końcu takie pytanie. Jak sądzicie, czy historia mogła się zdarzyć naprawdę? Sam autor twierdzi, że tak, ale jeżeli faktycznie są takie pętle czasowe, że ktoś może być z wtorku i w czwartku, takie wiecie, zapętlone miejsca, to <laughs> no i powiem wam, że ja bym chciała bardzo coś takiego wystąpić i w ogóle to poznać. Naprawdę, no gościu, ja wiem, że rysunków możecie na początku nie zrozumieć, ale to jest takie niezłe, takie śmieszne, że w jednym momencie na przykład jeden pobił drugiego. Oczywiście cały czas to była ta sama pętla czasowa, tak? Zmieniała się, więc osoba była ta sama, jeden pobił drugiego, a na drugiej się zastanawiał, dobra, czyli za chwilę wróci tamten, który pobije mnie, więc po co ja to zrobiłem? Także no mówię wam, mega, mega zabawna książka. No dzisiaj ma swoją premierę <laughs> na Dzień Ojca, także wszyscy będą tutaj idealnie zaskoczeni i zaskoczeni przede wszystkim pozytywnie. Ja ją polecam tatusiom. Oczywiście usiądźcie ze swoimi dziećmi, przeczytajcie bajeczkę, wy się uśmiejecie, a dzieci tym bardziej będą rozradowani z możliwości tego, że wy im poświęciliście czas. No i oczywiście, że mogli się zabawić razem z wami. Żarty, które są dla obydwóch zabawne. Także serdecznie wam ją polecam. No naprawdę po prostu mega książka. Od tej pory zaczynam coraz bardziej kochać komiksy. <laughs> Okej, to ja się z wami żegnam, bo się rozgadałam. Pa, pa.